Witamy w kolejnym odcinku Podkarpackich Skarbów RPO. To cykl programów, w których pokazujemy, jak firmy z naszego regionu, korzystając z różnych programów unijnych, z powodzeniem rozwijają się, mając ciekawą ofertę dla mieszkańców Podkarpacia. Dzienne domy pomocy dla seniorów, gdzie osoby starsze mogą liczyć na fachową opiekę, mieszkania treningowe, restauracje czy kawiarnie, gdzie pracują osoby niepełnosprawne, którym mogło grozić wykluczenie społeczne, to tylko wybrane przykłady. A tematem dzisiejszego odcinka są żłobki. Remont pomieszczeń, rozbudowa placówki, otwarcie nowych oddziałów, a może dodatkowe zajęcia dla dzieci lub zakup nowych mebli. To tylko niektóre pomysły związane z wczesną edukacją i opieką nad dziećmi, jakie bardzo mocno wspiera Unia Europejska. Wesołe Misie to najstarsza grupa w żłobku Słoneczny Zakątek w Kolbuszowej. Miejsce to powstało dzięki wsparciu z funduszy europejskich, przede wszystkim po to, żeby zapewnić dobrą opiekę milusińskim, ale także i po to, żeby ich rodzice, szczególnie mamy, jak najszybciej mogły wrócić do pracy.
Dzień dobry.
To jest trzyletni Gniewko, a to jego rodzice. Mama Angelika pracuje w szpitalu, jest pielęgniarką. Jak mówi, kilkunastomiesięczna przerwa w tym zawodzie mogłaby jej utrudnić powrót do pracy.
W moim zawodzie przerwa jest taka troszeczkę średnio mile widziana, o tak to ładnie ujmę. Zdecydowaliśmy się na żłobek dlatego, że chcieliśmy, żeby po prostu dziecko miało kontakt z rówieśnikami, żeby nauczyło się bawić w grupie. Akurat u nas dziadkowie to nie jest dobre wyjście, bo moi rodzice jeszcze pracują, teściów mamy po prostu za daleko, żeby wozić codziennie dzieci, więc u nas ta opcja w ogóle nie wchodziła w grę. Więc jedyną opcją była albo niania, albo to, że ja zostaję w domu te przez kolejne 3 lata, gdzie dla mnie to <laughs> no, nie było zbyt, że tak powiem, dużym plusem, bo po prostu chciałam wrócić do pracy.
Pracuję tutaj już 2 lata. Praca z dziećmi jest bardzo pracą wymagającą, ale też niezwykle fantastyczną, dającą nam mnóstwo energii. Dzieciaki super się tutaj z nami integrują, my zaczynamy je traktować jako własne dzieci. Uważam, że tego typu placówki są bardzo potrzebne, dają niesamowitą szansę rozwoju dla dzieci, a dla rodziców takiego spokoju, że ich pociechy są pod profesjonalną i dobrą opieką na co dzień. Powrót do pracy dla każdej kobiety jest moim zdaniem bardzo ważną rzeczą. Daje nam poczucie takiej samodzielności, samorealizacji. Ja również jako kobieta 2 razy wracałam na rynek pracy i nie wyobrażam sobie, że nie miałabym możliwości właśnie powrotu do pracy zawodowej.
To właśnie aktywizacja zawodowa przede wszystkim mam, bo to panie najczęściej korzystają z urlopu po przyjściu na świat maluszka, jest jednym z głównych założeń projektu dotyczącego rozwoju opieki żłobkowej. Bez takich miejsc nie ma mowy zarówno o tym, by rodzice mieli równe szanse na rynku pracy, jak i o tym, by dzieci miały fachową opiekę i odpowiednią naukę od wczesnych lat dzieciństwa.
Mój syn ma 2 lata, ma na imię Wiktor, uczęszcza tutaj już rok czasu. Przyprowadziliśmy go tutaj po roku, po tym urlopie macierzyńskim. Żona chciała jak najszybciej wrócić do pracy, więc była to dla nas duża, duża pomoc, że jest takie miejsce właśnie tutaj. Dla żony powrót do pracy to była bardzo ważna rzecz. Żona pracuje w aptece, więc nawet ten rok czasu, który była poza pracą, no już stwarzał zagrożenie, że po prostu może już do tej pracy nie wrócić, prawda? Więc taki żłobek jak właśnie tutaj i programy wszystkie unijne, które są tutaj właśnie w tym żłobku, pomagają nam bardzo.
Mamy trzy grupy żłobka: Wesołe Misie, Wesołe Smerfy i Wesołe Tygryski. Tygryski są najmłodszą grupą, są to dzieci w wieku 12 miesięcy, natomiast pozostałe grupy są to grupy starsze, dzieci rozdzielone wiekowo tak do 3 lat. Wysokość wsparcia unijnego, z którego korzystamy obecnie w projekcie unijnym, to 1 519 000 zł i zostało ono przeznaczone na wyposażenie sal żłobkowych, wyposażenie kuchni, gdyż posiadamy swoją własną kuchnię i przygotowujemy posiłki w naszej kuchni dla wszystkich dzieci żłobkowych, wynagrodzenie pracowników oraz wynagrodzenie pracowników zajęć dodatkowych. Korzystają z bezpłatnego wyżywienia w okresie całości projektu oraz dzieci korzystają z zajęć dodatkowych typu tańce, rytmika, muzykoterapia, język angielski. Tak jak wspomniałam, te wszystkie zajęcia są dla dzieci bezpłatne. Koszt naszego żłobka to 350 zł w ramach właśnie udziału w projekcie.
Dzień dobry, dzieciaczki, bierzemy sobie piłeczki i zapraszam do zabawy. Chodź.
Pracowałam wcześniej w przedszkolu oraz w szkole podstawowej. Podobała mi się ta praca, chciałam jak najwięcej czasu przebywać z dziećmi i otworzyłam swoje przedszkole na samym początku. Potem przy realizacji właśnie przedszkola zrodził się pomysł na otwarcie kolejnej grupy, wynajęcia kolejnego lokalu.
pod przedszkole i żłobek. Nie ukrywam, że projekty są wymagające. Wiele trzeba poświęcić czasu na dokumentację związaną z realizacją tego projektu. Natomiast wsparcie finansowe, które jest przekazane, bardzo nam pomaga. I ja czuję się osobą spełnioną i zachęcam do realizacji, do brania udziału w takich projektach, gdyż pomaga to zarówno beneficjentom, którym ja jestem, jak i rodzicom, którzy biorą w nim udział.
Kilka miesięcy temu na terenie Politechniki Rzeszowskiej otwarto nowy żłobek i przedszkole. Jest to kolejna placówka prowadzona przez zespół żłobkowo-przedszkolny Maluszkowo. Całość zajmuje blisko 450 metrów kwadratowych. To kilka przestronnych sal zarówno dla przedszkolaków, jak i dla maluszków korzystających ze żłobka.
Wówczas zrodziła się możliwość aplikowania w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Podkarpackiego na utworzenie żłobka. No i owocem tej współpracy jest duży żłobek dla 50 dzieci i dla 40 przedszkolaków. To jest projekt przeznaczony dla osób, które albo są na urlopie macierzyńskim, wychowawczym lub są bierne zawodowo z uwagi na opiekę nad dziećmi do lat 3. Korzystając z tej możliwości oddania po bardzo preferencyjnych warunkach cenowych dziecko do żłobka, muszą zaktywizować się w określonym czasie. To jest cały okres realizacji projektu, także daje rodzicom szeroki wachlarz możliwości.
Do żłobka mogą uczęszczać dzieci od 20 tygodnia do 3 roku życia. Czesne z wyżywieniem dla rodziców biorących udział w projekcie wynosi 290 zł miesięcznie przez 2 lata.
Ten realizowany projekt to nie tylko ta placówka na Politechnice, to także drugi żłobek, który jest nieco odroczony w terminie realizacji. Będzie otwarty wiosną przyszłego roku. To jest 96 osób minimum, które dzięki takiej możliwości będą zaktywizowane na rynku pracy. Realizowany projekt to kwota 4 miliony 300, a dofinansowanie sięgnęło 85%, to jest 3,5 miliona złotych. To jest olbrzymia kwota, która pozwoliła urządzić nie tylko ten żłobek, ale i ten drugi, w niedalekiej przyszłości. W zakres tego otwarcia wchodzą prace adaptacyjne i zakup całego wyposażenia oraz 2 lata funkcjonowania placówki. W ramach tych 24 miesięcy funkcjonowania zapewniamy wyżywienie, pobyt, wszelkie koszty związane z zatrudnieniem personelu, z organizacją zajęć dodatkowych.
W żłobku Maluszkowo pracuję od stycznia tego roku. Jest to dla mnie bardzo ciekawa praca, aczkolwiek wymagająca, dużo cierpliwości i uwagi, którą trzeba jednak skupiać na co dzień na dzieciach, na ich bezpieczeństwie. Zaczynamy codziennie od poniedziałku do piątku w godzinach od 6:30 do 17:30. Dzieciaków mamy 50, które są podzielone na trzy grupy wiekowe: maluszki, średniaki i starszaki. Każda grupa liczy niespełna 20 osób i na każdą grupę przypada dwie opiekunki, z tym, że na maluszkach trzy, dlatego że jeszcze w styczniu były to dzieci, które miały niespełna rok. Ja czuję wielką satysfakcję z tej pracy. Dzieci, które właśnie przyszły w styczniu do mojej grupy, bo jestem akurat na grupie maluszków, to były dzieci właśnie, które miały niespełna roczek. Na grupę 16 osób tylko jedna dziewczynka chodziła, a w tej chwili na 16 osób tylko dwójka dzieci nie chodzi. I właśnie byłyśmy z nimi, jak stawiały pierwsze kroki. Cieszyłyśmy się, <laughs> zarówno pewnie tak jak rodzice. No po prostu towarzyszyłyśmy im jednak w tym czasie, kiedy się rozwijały, bo od stycznia do sierpnia jest to okres 8 miesięcy i widać właśnie w tym czasie, jak dziecko, jakie robi postępy w swoim rozwoju.
Obecnie prowadzę 12 placówek żłobkowych. Wszystkie otrzymały dofinansowanie i nie ukrywam, że bez tych dodatkowych środków byłoby to po prostu niemożliwe. Chcąc rozpocząć działalność opartą o fundusze unijne, po prostu należy się odważyć, nie bać, korzystać ze wsparcia instytucji pośredniczących, w tym przypadku Wojewódzkiego Urzędu Pracy, który jest przychylny beneficjentom i wspiera nas na każdym etapie. Od spotkania organizacyjnego po okres realizacji i rozliczania.
Już wkrótce, bo 16 września Wojewódzki Urząd Pracy rozpoczyna przyjmowanie wniosków na dofinansowanie w ramach rozwoju opieki żłobkowej w regionie. Pieniądze pochodzą z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Podkarpackiego na lata 2014-2020. Za środki te można założyć m.in. żłobki i kluby dziecięce, ale także stworzyć nowe miejsca dla maluszków do trzeciego roku życia w już istniejących placówkach.
Maksymalna kwota dofinansowania jednego projektu to 85%, a ogólna pula środków przeznaczona na dofinansowanie projektu w województwie podkarpackim to 18 300 000 złotych. Wnioski można składać tylko do 24 września, a termin rozstrzygnięcia konkursu to styczeń 2020 roku. Więcej szczegółów można znaleźć na stronie internetowej www.rpo.podkarpackie.pl.